Witam wszystkich widzów Tajemitów. Na wstępie słowa podziękowania dla Was, drodzy widzowie, że jesteście z nami i podpowiadacie nam od czasu do czasu, po jakie tematy sięgnąć. Kiedyś wspominaliśmy o długowieczności i badaniach, jakie przeprowadzali naukowcy tajnych stowarzyszeń trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Wszystkie w tym zakresie były nakierowane na długowieczność i nieśmiertelność. Biblijny zapis mówi nam o tym, że Bóg dał człowiekowi sto dwadzieścia lat życia na ziemi. Jak wiadomo, życie życiu jest nierówne i tak dla jednego owe sto dwadzieścia lat to betka, patrząc na pewnych długowiecznych ludzi żyjących na przykład w Chinach, sprawnych fizycznie i umysłowo oraz zdrowych niczym nastolatkowie, a dla drugich sto dwadzieścia lat to już totalna rozsypka, degradacja fizyczna, umysłowa i praktycznie życie zamienia się w wegetację. Przez cały czas ludzie marzyli o znalezieniu eliksiru nieśmiertelności, aby żyć długo, bardzo długo, stać się jak bogowie, chociaż większość z tych marzycieli nie wie, co ze sobą zrobić nawet w nadchodzący weekend, nie mówiąc już o wielu latach. Inspiracją dla nich były przykłady stulatków, których w starożytnych źródłach jest wielu, na przykład Metuszelach, rekordzista wśród patriarchów biblijnych, żył dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat. W czym tkwi sekret długowieczności naszych odległych przodków? Człowiek jest tym, co je, mawiali starożytni. Innymi słowy, substancje, które dostają się do naszego ciała, modelują i modyfikują nas, nasze ciało i świadomość. Dlatego, aby być jak bogowie, trzeba również przyjmować pokarm bogów. Oczywiście nie chodzi tutaj już o osławione ośmiorniczki, kawior czy też żabie łódka, ale o pokarm zdrowy i naturalny. Bo skoro istnieje już pokarm eko i bio, to znaczy, że istnieje też pokarm trash. Wracając do innych biblijnych patriarchów, widzimy również, że byli bardzo długowieczni według współczesnych standardów. Na przykład tylko siedem lat krócej niż Metuszelach żył jego dziadek, Jared. Dlatego w siedemnastym dziewiętnastym wieku, mówiąc o wieku czcigodnych starszych, używano terminu wieki aredowy. Ogólnie rzecz biorąc, według Starego Testamentu ludzie przed potopem żyli znacznie dłużej niż ludzie współcześni. Pierwszy człowiek na ziemi, Adam, żył dziewięćset trzydzieści lat. Jego syn Set dziewięćset dwanaście, jego wnuk Enos dziewięćset pięć, jego prawnuk Kainan dziewięćset dziesięć, syn Kainana Malelel osiemset dziewięćdziesiąt pięć lat. Wnuk Metuszelacha, Noe, który przeżył potop, zmarł w wieku dziewięciuset pięćdziesięciu lat. Po drugiej stronie Oikumene, części świata opanowanej przez ludzkość, w starożytnych Chinach potomkowie niebiańskiego władcy również byli niezwykle długowieczni. Tradycja mówi, że pewien człowiek o imieniu Ian, o przezwisku Keng, żył ponad osiemset lat.
Ale mimo to skarżył się przed śmiercią, że jego życie jest zbyt krótkie. A Peng Zu miał już siedemset sześćdziesiąt siedem lat pod koniec dynastii Yin, ale nie wyglądał na starego i słabego. Ludzie nie wiedzieli, jaki jest sekret jego długowieczności. Niektórzy wierzyli, że wziął lekarstwo z grzyba drzewa cynamonowego. Inni widzieli sekret jego długowieczności w jego zdolności do prawidłowego oddychania. Ale w rzeczywistości Peng Zu wiedział, jak ugotować wspaniałą zupę z bażanta i przedstawił to danie niebiańskiemu panu jako danie długowieczności. Zupa tak bardzo spodobała się Bogu, że podarował zręcznemu kucharzowi osiemset lat życia. Jednak Peng Zu i to nie wystarczyło. Przed śmiercią żałował, że nie żyje wystarczająco długo, że jego życie zostało przerwane w kwiecie wieku. Podczas swojego długiego życia Peng Zu pochował czterdzieści dziewięć żon i stracił pięćdziesięciu czterech synów. Jednak są niezrównani mistrzowie długowieczności. To Sumerowie prześcignęli dosłownie wszystkich. Gliniane tabliczki państwa sumeryjskiego przedstawiają okres panowania ośmiu królów. Alulim panował dwadzieścia osiem tysięcy lat, Dumu-zu trzydzieści sześć tysięcy lat i Bartutu osiemnaście tysięcy lat. Oczywiście trudno jest nam wszystkim ufać baśniom i mitom. Najprawdopodobniej powyższe liczby są mocno przesadzone z naszego punktu widzenia, ale kiedy weźmiemy pod uwagę rozwój kosmogoniki, to już nie tak bardzo. Cóż, nie wszystkim objawiona jest świętość Biblii, przecież można wątpić w jej prawdziwość, co też niektórzy czynią. Dlatego niektórzy współcześni komentatorzy biblijni uważają, że wiek patriarchów Starego Testamentu można było mierzyć zgodnie ze zwyczajem starożytnego Egiptu, w tempie jednego miesiąca na rok lub zgodnie ze zwyczajem starożytnych Żydów dwa miesiące na rok. Zatem można powiedzieć, że w epoce biblijnych patriarchów nie ma nic nadprzyrodzonego, jak to mówią, podziel przez dziesięć. Inna wersja jednak mówi, że wiek biblijnych patriarchów został obliczony przez Mojżesza podczas pisania Księgi Rodzaju nie jako ich bezwzględny wiek, ale jako suma lat ich życia i lat życia ich potomków. Czy tak faktycznie było? Ale sumeryjskie tabliczki nie pasują do żadnej wersji. Pozostaje założyć, że są one albo błędnie rozszyfrowane, albo faktycznie i niezaprzeczalnie bogowie zstąpili na ziemię. I tutaj trzeba się głęboko zastanowić, co by było, gdyby w starożytności ludźmi rządzili bogowie, a dokładniej przedstawiciele wysoko rozwiniętych cywilizacji kosmicznych.
Kiedyś wylądowali na Ziemi i zaczęli ją eksplorować. To pierwsze pokolenie bogów nie potrzebowało zwykłego pożywienia. Byli karmieni energią słońca, oceanu, otaczającej nas przestrzeni. A potem za pomocą programu genetycznego stworzyli żywe organizmy, aby żywić się ich energią i emocjami. Jest to teoria znana w kręgu tajemitonautów. Zgodnie z tą teorią wszyscy jesteśmy biorobotami z wrodzoną zdolnością do samorozwoju i samodoskonalenia. Bogowie w czasach starożytnych nieustannie schodzili z nieba, nawiązywali kontakt z ludźmi, pokazywali, jak rozpalać ogień, uczyli rolnictwa i rzemiosła. I nawet zgodnie z Księgą Rodzaju weszli w komunikację ze swoimi stworzeniami. Jak jest napisane, wtedy synowie nieba ujrzeli córki ludzkie, że były piękne i pobrali je sobie za żonę. W tym czasie żyły na ziemi olbrzymy. Były to czasy, kiedy synowie Boży zaczęli wchodzić w córki ludzkie, a one zaczęły je rodzić. To są silni, chwalebni ludzie z czasów starożytnych. W tym przypadku ci kosmici zwani synami nieba i pierwsze pokolenia ich potomków rzeczywiście mogły żyć przez tysiące lat. Idąc dalej i rozwijając zapoczątkowaną teorię następnemu pokoleniu bogów składającemu się głównie z metysów, dzieci kosmitów z ziemskich żon, energia słoneczna już nie wystarczała. Legendy i mity starożytnej Grecji mówią, że bogowie olimpijscy jedli ambrozję i pili nektar. To jedzenie dawało siłę i wieczną młodość, ale władcy Olimpu nie byli nieśmiertelni. Na przykład król bogów Zeus. Choć żył długim i burzliwym życiem w dobrym zdrowiu, zmarł i został pochowany na północnym wybrzeżu Afryki w górach El Akhdar, naprzeciw wyspy Krety. A grób jego ojca boga Krona znajduje się na wyspie Białej niedaleko Jamała. Czym dokładnie są ambrozja i nektar? Nikt tak naprawdę tego nie wie. Te boskie i magiczne substancje były utrzymywane w ścisłej tajemnicy przed zwykłymi śmiertelnikami. Legendy mówią, że ptaki przyniosły bogom Olimpu ambrozję i nektar. Ze źródeł greckich nie sposób poznać charakterystyki ambrozji i nektaru, miejsca sposobu ich pozyskiwania, wydobywania i wykorzystywania. Dla współczesnej nauki ten program bogów pozostaje niejasny i jest postrzegany jako piękna fikcja i fantazja. Jako panowie i władcy ludów przez cały czas czynili wielkie wysiłki w poszukiwaniu tych i podobnych substancji. Obecnie wiele krajów wysyła ekspedycje naukowe w różne zakątki świata w poszukiwaniu zapomnianej wiedzy. Przeprowadzone wieloletnie badania wykazały, że legendy są częściowo prawdziwe. Ambrozja i nektar zostały przywiezione bogom Olimpu z Afryki, gdzie wydobywano je w podziemnych złożach.
Podobne złoża znajdują się w wielu miejscach na planecie, w tym na Antarktydzie, w Chinach, Japonii, Ameryce, na Kubie, na terytoriach byłego Z S R R i tym podobnych. Ze wczesnych informacji otrzymanych o tych substancjach okazało się, że ambrozja to lekkie kryształy wśród czarnych skał. Ich kolor przy różnych depozytach w tonacji ma pewne różnice. Wynika to z różnicy w samych rodzajach skał. Nektar, wyrostki, stalaktyty utworzone przez gęsty oleisty sok ciemnych skał ziemi. Narośla te mają kolor żółtawo-pomarańczowy. W różnych osadach w głównym kolorze występują fioletowe i inne odcienie. Wzrost tych stalaktytów następuje w okresie wiosenno-letnim podczas wyciskania soku z winogron. Według starożytnej wiedzy Indian góry na ziemi rodzą się, rosną, starzeją i umierają, jak rośliny. Mają system korzeniowy, dzięki któremu rozmnażają się na planecie, a nawet mają własną strukturę genów. System podtrzymywania życia z przepływami energii i płynem krążącym w różnych kierunkach. Góry są jak obiekt biologiczny. Można przypuszczać, że w ich wnętrzu u korzeni mogą powstać i deponować różne produkty ich życiowej aktywności, między innymi nektar i ambrozja, cenne pod względem składu i właściwości dla człowieka. Pod względem energii życiowej ambrozja i nektar przewyższają wszystkie odżywcze materiały i płyny na Ziemi, mają dużą otoczkę energetyczną i witalność, a wielowarstwowa wewnętrzna część ich aury jest silnie rozciągnięta w kierunku środka Ziemi. Dzisiejsze badania wskazują, że jest to substancja nazywana również białym złotem lub kamieniem filozoficznym. Oczywiście bogowie olimpijscy wiedzieli, jak zmiękczyć te kamienne przysmaki i uzyskać z nich smaczne i lecznicze potrawy oraz napoje, które dają im siłę i długowieczność. Te tajemnice są nieznane zwykłym śmiertelnikom. Wprawdzie w Ameryce Południowej jeszcze w dwudziestym wieku istnieli jubilerzy, którzy posiadali przekazaną od przodków tajemnicę zmiękczania kamieni, ale nie wiedzieli, jak stworzyć pokarm bogów. Być może w przyszłości nauce uda się jeszcze rozwiązać tę zagadkę i spełni się odwieczne marzenie ludzkości, choć w tajemnicy można powiedzieć, że istnieją na świecie producenci, którzy tą substancję potrafią wyprodukować. Ale, no właśnie, zjadacze promieni słonecznych twierdzą, że to oni jednak posiadają tajemnicę długowiecznego życia dzięki jedzeniu promieni słonecznych. Mamy tutaj przykład, jak w przededniu dwa tysiące pierwszego roku Times of India opublikował sensacyjny fakt. Otóż sześćdziesięcioczteroletni mechanik imieniem Manek od roku nie je. Przez ten cały czas nie połknął ani okruszka. Pił tylko przegotowaną wodę. Żywił się wyłącznie energią słońca.
Zdaniem Manka do życia bez jedzenia wystarczy nauczyć się bezpośrednio pobierać energię słoneczną z jej pierwotnego źródła. A cała grupa lekarzy z Instytutu Terapii Wielozadaniowej Międzynarodowego Centrum Zdrowia Ahmedabad, a także specjaliści z Jain Association of Doctors, którzy prowadzili wieloletnie obserwacje stanu zdrowia słoneczniaka, zostali zmuszeni, aby potwierdzić jego słowa. A podobnych ludzi na Ziemi są dziesiątki, a nawet setki. Genetycy tak oceniają zjawisko zjadaczy słońca. Myślokształty mają materialne ucieleśnienie. Ci ludzie są w stanie wykorzystać moc myśli do zorganizowania struktury macierzowej i stworzenia cząsteczki białka, nawet nie myśląc o tym, jak to działa. Wystarczy wywołać w swojej podświadomości obraz cząsteczki białka, a w ich organizmie brak białka zostaje uzupełniony dzięki tej strukturze matrycy. Jak widać, po raz kolejny nauka odnosi się do myślokształtów. I po raz kolejny warto tu przypomnieć strach szaraków przed tym, że jako ludzie pochodzący z prastarego, wszechgalaktycznego królewskiego rodu mamy jako jedyni we wszechświecie możliwość kreowania myślami dosłownie wszystkiego, jeżeli chodzi o świat astralny dążący do manifestacji w świecie fizycznym.